W Stowarzyszeniu Ogólnopolskim takim hobbystycznym, gdzie jest akurat sporo młodych i sporo starych. I jest to stowarzyszenie, gdzie porozumiewamy się głównie przez sieci. Więc wcale to nie eliminuje między nami porozumienia. To wcale nie jest tak. Ale rzeczywiście żadnej takiej oferty dla młodzieży nie widzę. Sport jest drogi, trzeba zapłacić. Trzeba zapłacić za wynajem boiska, słyszałam, albo poczekać. To nie jest tak jak w czasach naszych młodości, kiedy rozrywka była stosunkowo tania. A co teraz jest w ofercie? Zamyka się mnóstwo różnych sklepików, co jednak może spowodować zwiększenie bezrobocia. Powstają te Lidle, te markety różne, prawda? Uważam, że w nadmiernej ilości, że to jednak właśnie to dzieli społeczeństwo na klientów Biedronki, na tych może klientów lepszych, ho, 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 co to do Biedronki chodzi. Tak? No, ja mam pytanie głównie do samorządu przedstawicieli. Jak Państwo to widzę, bo ja uważam, że coś to zostało tutaj zachwiane w tym naszym ustawieniu naszego miasta. O.
Dziękuję uprzejmie. Serdecznie dziękuję. Czy ewentualnie ktoś z panelistów zechce się ustosunkować do pytania? Bardzo proszę.
O Biedronce to może ja. Chciałem taką opowieść z czasów, kiedy jeszcze nie byłem starostą, ale powiat dysponował działką w pobliżu ulicy Warszawskiej, Sowińskiego, gdzie na rogu ma sklep lokalny przedsiębiorca i zarzucał powiat wnioskami, żeby sprzedać mu sąsiednią działkę, że on chce rozwijać swoją działalność, że samorząd lokalny nie pozwala lokalnym przedsiębiorcom się rozwijać, rozwijać biznesu, żeby ta działka została odsprzedana. Powiat wówczas podjął uchwałę, odbył się przetarg, działka została sprzedana i pół roku później powstał tam jeden z pierwszych marketów w Legionowie. Ten przedsiębiorca sprzedał tą swoją działkę, zarobił na tym pewnie sporo. W Polsce funkcjonuje konstytucyjna zasada własności prywatnej, która sprawia, że każdy właściciel ma prawo zbudować na swojej działce co chce, pod warunkiem, że jest to zgodne z miejscowym planem zagospodarowania i warunkami technicznymi. Co chce. Żadna władza publiczna nie może określać, ile sklepów określonej sieci jest w danym mieście, gminie, powiecie, województwie. Określać można parametry użytkowe, na przykład powierzchnię, że nie mogą powstawać punkty usługowe czy sklepy o powierzchni większej niż 100, 1000, 5000 metrów. Tego rodzaju limity mogą się tam znaleźć. Oczywiście, gdyby takie limity wprowadzić, one dotyczyłyby wszystkich, i lokalnych handlowców, i sieci marketów. Dlaczego naszym miastem i w ogóle powiatem jest zainteresowanych tak dużo firm budujących markety, zresztą różne?
Dlatego, że przybywa tu mieszkańców, mieszkańcy są dosyć zasobni. Oni budują sklepy tam, gdzie są ludzie z pieniędzmi, których stać na zakupy i wchodzą na te rynki. Taki mamy system prawny w Polsce, że te markety budują się wszędzie, gdzie jest działka przeznaczona przed usługi, którą można zabudować. Oczywiście debata na temat zagospodarowania przestrzennego jest bardzo ważną debatą. Jest jedną z najważniejszych debat, jakie w ogóle można toczyć, myślę, w lokalnym samorządzie gminnym. Niestety przepisy są na tyle trudne, że kiedy Państwo słyszycie o tym, że plan miejscowy jest wykładany do zapoznania się, że można zgłaszać uwagi, odbywają się spotkania z urbanistami, na ogół na tych spotkaniach jest kilka osób. Język przepisów prawa jest na tyle skomplikowany, że ludzie nie rozumieją, co uchwala Rada, co za ich płotem będzie się działo. Ten plan jest uchwalany raz na kilka, czasem kilkanaście lat i on przesądza o tym, czy za kilka lat po sąsiedzku w stosunku do pani bloku czy mieszkania powstanie być może market, czy być może zespół punktów usługowych zbudowany przez lokalnych przedsiębiorców, ale to przeznaczenie generalnie jest określone w planie. Na szczęście coraz częściej zauważam, że ludzie interesują się tym, co się wokół nich będzie działo, coraz wcześniej. Najtrudniej jest zmienić to, co się dzieje wokół nas, wtedy, kiedy maszyny budowlane wjeżdżają na plac. Bo wtedy to już praktycznie nic się zmienić nie da, a wtedy na ogół budzi to nasze zainteresowanie. Tak zresztą kiedyś było z kanalizacją. Kiedy miasto pytało, kto chce kanalizacji, zgłosiło się tam 30% ludzi. Jak pojawiły się koparki, zaczęły kopać rurę kanalizacyjną, to ludzie się odezwali, może u nas jednak też. Mam nadzieję, że to nie moja wypowiedź <laughs> wywołuje taką reakcję. Jeśli Państwo zechcą o planowaniu przestrzennym, o decyzjach o pozwoleniu na budowę, możemy na osobnym spotkaniu porozmawiać.
Dziękuję uprzejmie. Bardzo serdecznie dziękuję.